Wydaje mi się, że teraz będzie wszystko ok. Już sobie sprawdzam. Już sobie sprawdzam. No nie widzę tutaj, nie widzę Waszych komentarzy tylko razem, więc no mam nadzieję, że jest ok. Agnieszka, daj znać. A ja już tutaj wracam z prezentacją. Na pierwszym zdjęciu widzimy fragment mieszkania na poddaszu. Jest to kawalerka, bardzo małe mieszkanie. I tutaj jest tak, zobaczcie, zaprojektowane, że mamy taką małą antresolę. Na dachu, w dachu, który jest skośny, to jest kamienica, jest okno, więc ta antresola jest doświetlona tak naprawdę przez tą antresolę. <clears throat> Można by było wejść prawie na dach i podziwiać widok na całe miasto. O tym nie będę dzisiaj mówiła, ale chciałam pokazać, jak wykorzystany jest właśnie świetlik i to, że wnętrze nie jest bardzo, bardzo wysokie, ale jest na tyle wysokie, że można część sypialnianą zrobić właśnie na takiej antresoli. To jest jeszcze wszystko tutaj nieskończone, nie widzicie drabiny, która tutaj jest, albo takich schodków w kształcie drabiny, bo jakoś do góry trzeba się dostać, ale jak najbardziej możecie coś takiego wykorzystać. Teraz zobaczcie, pod tą antresolą jest część z prysznicem, część z umywalką i nawet jest wielka szafa. Pół tej szafy jest szafą, a połowa są to drzwi przesuwane, które chowają do toalety, czyli takie bardzo, bardzo nietypowe rozwiązanie. I jak mamy małe wnętrza, to jak najbardziej coś takiego może nam się, słuchajcie, sprawdzić. I ja już do Was wracam. Mam nadzieję, że dajcie znać, czy nie słychać tego pogłosu już, czy jest wszystko w porządku, dobra? Bo muszę to wiedzieć, żebyście dobrze słyszeli. Teraz tak, mamy kolejne wnętrze. To jest wnętrze, zaraz Wam tutaj pokażę. Zobaczcie, też ze skosem. I bardzo często łóżka umieszczamy właśnie w tej części pod skosem. I teraz, jeżeli to robicie ze względów na zachowanie przestrzeni, na to, że musicie zmieścić i łóżko, i jakąś szafę, i toaletkę byście chcieli, i komodę, i tam przeróżne rzeczy, które w tej sypialni jeszcze muszą się znaleźć, to pamiętajcie o tym, żeby móc później do tego łóżka wejść. Czyli trzeba sprawdzić, jaka jest wysokość ściany kolankowej. To jest ściana, która tutaj się znajduje, ja pokazuję kursorem tam pod oknem.
Jeżeli będzie bardzo, bardzo nisko, to później jak wepchniecie to łóżko pod tą ścianę, to może się okazać, że będziecie musieli prawie na czworaka wchodzić do takiego łóżka, co nie jest zbyt dobre. I to jest pierwsza rzecz i pierwszy błąd, który się popełnia, czyli nie zwracamy uwagi na to, jak będziemy wchodzić do tego łóżka i też ważne jest, czy będą tam spały dwie osoby, czy muszą wejść obydwie z jednej strony, czy możemy sobie jednak pozwolić na wygodne komfortowanie, na użytkowanie tego łóżka i komfort użytkowy, czyli czy możemy wejść z dwóch stron. Nieraz jest to utrudnione, ale nieraz się to da zrobić, więc tutaj, moi drodzy, słuchajcie, koniecznie to sprawdzajcie. Kolejna rzecz to jest oświetlenie. Nieraz przy ścianach właśnie takich skośnych, tam gdzie mamy łóżko, jest problem z rozmieszczeniem właśnie lamp, kinkietów, czy jakichś lamp wiszących. No różne są opcje, dzisiaj Wam pokażę. Pamiętajcie, żeby sobie tak zrobić, żeby jednak ta część była doświetlona. Jeżeli chcecie tam posiedzieć, poczytać, to musicie mieć jakieś źródło światła. I to może być kinkiet, który jest gdzieś od krawędzi łóżka, wychodzi nad łóżkiem, po bokach łóżka, ale sprawdźcie, na jakiej wysokości byście chcieli te kinkiety mieć i jakie one dają Wam światło. Jedne osoby będą chciały mieć dekoracyjne, inne kierunkowe, ale na to musicie, słuchajcie, zwrócić uwagę. Kolejna ważna rzecz to są gniazda prądowe, czyli jak macie po dwóch stronach łóżka jakieś szafki nocne albo stoliki nocne, obojętnie czy to są z szufladkami, czy z drzwiami zamykanymi, takimi drzwiczkami, to nad tą toaletką czy nad tym stolikiem fajnie by było, jakbyście mieli po jednym minimum, żeby było minimum jedno gniazdo prądowe i abyście mieli włącznik. I nie tylko włącznik do tych kinkietów, jeżeli oczywiście macie na włącznik, a nie na przykład na taki pstryczek na kablu, ale też fajnie by było, jakbyście sobie tam zaprojektowali włącznik do światła ogólnego, czyli bez wstawania z łóżka możemy dane światło wyłączyć. To prawie nigdy nie jest projektowane, jeżeli kupujecie mieszkania w stanie deweloperskim, więc warto by było taki, dokładnie mówiąc, łącznik schodowy sobie zaprojektować, czyli jeden byłby na przykład tutaj przy tym stoliku pod oknem, a drugi byłby gdzieś przy drzwiach, tak? Tam, gdzie będziecie wychodzili. Także z pozycji wchodzenia do sypialni włączacie oświetlenie i możecie je wyłączyć leżąc w łóżku. To jest, słuchajcie, bardzo, bardzo wygodne. Teraz kolejna rzecz, bardzo często sypialnie są łączone z łazienkami albo z garderobami. Przepraszam, i jak mamy garderoby, to po prostu nie zawsze musimy robić drzwi otwierane. I tutaj jest przykład drzwi przesuwanych, które też nie zabierają nam miejsca, czyli jeżeli macie sytuację, że gdzieś macie bardzo mało tego miejsca, szczególnie przy łóżku i macie nawet szafę, która nie jest w osobnej garderobie, to tam starajcie się wykorzystać właśnie drzwi przesuwane, tak aby to skrzydło drzwiowe o to łóżko nie uderzało. Także tutaj na to zwracajcie uwagę. Jeżeli macie możliwości i macie taką potrzebę, możecie też zrobić toaletkę. Toaletka może być z lustrem stojącym, lustrem wiszącym, które może być na ścianie, może być lustro podświetlane, mogą być to świetlówki, może być też profil LEDowy, mogą być to lustra takie, które są stosowane na przykład w łazienkach, czyli całe naokoło podświetlane. Tych opcji jest bardzo, bardzo dużo. Niektórzy wykorzystują również toaletkę jako takie miejsce do pracy, czyli żeby włączyć na chwilę laptopa, coś posprawdzić, jakieś informacje, bo w danym mieszkaniu albo w domu takiego miejsca nie ma. Ja odradzam pracę w sypialni, ta część powinna być zawsze oddzielona od pracy, ale jeżeli nie macie wyjścia, to też myśląc o toaletce, sprawdźcie jej głębokość, funkcjonalność, ewentualnie opcje zamykania, bo są też takie toaletki, które mogą być sekretarzykiem i ten laptop może być też na przykład schowany, więc tutaj bardzo dużo rzeczy możecie też jak gdyby dopasować do swoich potrzeb. I kolejna ważna rzecz, jeżeli macie niewielką sypialnię, niewielką szafę, jeżeli macie miejsce, zróbcie sobie komody, koniecznie z szufladami, bo one są bardzo praktyczne i wygodne, szczególnie do bielizny. Najlepiej po 3 szuflady dla każdej z osób, które będą w tej sypialni przebywać, tak? To jest bardzo, bardzo wygodne. Tutaj kolejny przykład, mała sypialnia na poddaszu, proste łóżko, proste stoliki nocne nad oknami. I teraz, żeby tą część do spania oddzielić od części garderobianej, która nie jest robiona na zamówienie, tylko właśnie jest gotowa, z gotowych elementów meblowych, jest postawiona, zobaczcie, taka ścianka, ale ona nie jest do samego sufitu, żeby światło przenikało górą, tylko jest do wysokości tam troszeczkę nad szafę, już teraz nie pamiętam, czy to jest 2,10 czy 2,20. I za tą ścianką mamy ustawioną szafę, która jest otwarta. Oczywiście taka szafa może być otwarta i zamknięta. A na tej ścianie, nie wiem, czy to będzie gdzieś widać, o widać, jest komoda z lustrem. Równie dobrze tutaj może na przykład stanąć nasza toaletka, tak? Ona też może się tutaj znaleźć. Także jeżeli macie takie przestrzenie, które są dosyć małe, a mają być wielofunkcyjne, czyli sypialnia z garderobą, z gabinetem, jakieś rzeczy są połączone i nie chcecie tego dzielić ściankami, drzwiami, zamykać to wszystko, oddzielać, to możecie optycznie przedzielić właśnie takimi ściankami, które są niższe. I też istotne jest to, jeżeli chcielibyście robić na przykład szafę na zamówienie albo jakiś element miałby być dokręcany do ściany, to pamiętajcie, żeby ta ściana też była odpowiednio gruba i tak zrobiona, żeby można było na przykład na niej coś powiesić albo ją dokręcić, żeby to nie były tylko cieniutkie płyty kartonowo-gipsowe, do których nic nie przyczepicie, na przykład półek, bo one nam poodpadają. Pod oknami, na ściankach kolankowych, na skosach dobrze sprawdzają się różnego rodzaju komody z szufladami. One są najbardziej praktyczne i wygodne i tutaj też Wam takie rozwiązanie polecam. To jest widok z góry, gdzie widzimy, gdzie jest część sypialniana, część garderobiana i część gabinetowa. One nie są zamknięte drzwiami, nie są oddzielone właśnie po to, żeby mieć wrażenie tej przestrzeni. Tu jest fragment zbudowy. Łóżko, które jeszcze widzicie, nie ma, jest stelaż, nie ma materaca, jest skos, jest ścianka kolankowa, mamy kinkiety, o których mówiłam i widoczne są również włączniki i gniazda prądowe. Także starajcie się o tym pamiętać. Jeżeli na poddaszu musicie wykorzystać tą przestrzeń koło okna, to tam, gdzie właśnie jest najwięcej światła, to tam najlepiej stawiać jakieś miejsce do pracy, jeżeli już bardzo musicie. Kolejny przykład to jest sypialnia, bardziej taka gościnna, tymczasowa, to nie jest sypialnia na stałe. I tutaj mamy, zobaczcie, zabudowę meblową, która jest wkomponowana w ten skos. Skosy można wykorzystywać, ale też trzeba pamiętać, że jakoś trzeba się później do tych szaf dostać. I jeżeli bardzo potrzebujecie miejsca na przechowywanie, to jak najbardziej te skosy możecie do samego końca wypełniać, ale jeżeli macie bardzo duży dom, to schylanie się i chowanie czegoś na kolanach niekoniecznie jest super rozwiązaniem, więc tutaj też trzeba przemyśleć, czy warto płacić za tyle dodatkowych szaf, do których ten dostęp jest utrudniony, więc tutaj musicie zawsze to sprawdzić, ale jak najbardziej, jeżeli musicie mieć i potrzebujecie miejsca na przechowywanie, to takie rozwiązanie się sprawdzi. I tutaj widzicie, że jest taka mała leżanka, czyli jedna osoba może swobodnie się tutaj na tym poddaszu przespać. Tutaj jeszcze chciałabym tylko zwrócić uwagę, jeżeli macie takie sytuacje, jak tutaj są te drzwi, które są bardzo wąskie i przyklejone do ściany. Jeżeli mamy taką sytuację, że skos jest mocny, to takich drzwi raczej gotowych nie dostaniecie, tylko musicie je zamówić, tak? Zamówić, muszą być zrobione na specjalne zamówienie, one najczęściej są poniżej standardów, za to jest dodatkowa dopłata, więc tutaj uczulam, że takich drzwi po prostu z klucza sobie tak nie kupicie, że pojedziecie do jakiegoś sklepu i one będą. Oczywiście liczy się też grubość muru, czyli ościeżnica, którą kupujecie, też będzie na zamówienie, no i na takie drzwi się czeka nieraz 8, a nieraz więcej tygodni. Więc tutaj musicie koniecznie sprawdzić, jakie drzwi mogą być i czy te drzwi będą musiały być zrobione na specjalne zamówienie i ile one będą kosztowały, jeżeli są niższe od pozostałych drzwi w mieszkaniu, tak? Także to jest, słuchajcie, bardzo, bardzo ważne. Ja już do Was wracam. Ja sobie tylko zobaczę.
Coś mi się tu uruchomiło. Niedobrze, niedobrze, coś mi się tutaj uruchomiło. Sekundka. Gdzieś mi tutaj coś nadaje. Mam nadzieję, że teraz już jest wszystko ok. Głos ok. Dobrze. To się cieszę. Dobrze, to wracam do prezentacji. Po małej przerwie i już jestem. Już jestem, tylko gdzie jest moja prezentacja? Tu. Dobra. Tutaj mamy znowu, zobaczcie, taki układ, że mamy ścianę kolankową. Tym razem do ściany kolankowej możemy dosunąć łóżko. Jeżeli ta ściana jest bardzo, bardzo niska, no to raczej łóżka nie dosuniemy. I tutaj zwracam uwagę na zagłówek. Sprawdzajcie, jaki macie zagłówek, bo jeżeli będzie za wysoki, to on się po prostu tutaj nie zmieści i nie da się dosunąć łóżka do ściany kolankowej. Jeśli chodzi o kinkiety, to one mogą być montowane gdzieś tutaj po boku łóżka. Może być też kinkiet zamontowany tutaj na tej części jak gdyby sufitowej, dachowej. Więc tutaj już to jest bardzo indywidualne i warto sobie sprawdzić, jakbyśmy chcieli to oświetlenie mieć. Jeżeli mamy dach dosyć mocno skośny i mamy bardzo małą płaską powierzchnię, do której chcemy zamontować na przykład oświetlenie sufitowe, to zwracajcie uwagę, jak ta lampa będzie wisiała na skosie, czyli jeżeli montujecie pod sufitkę, to jest ten element górny montażowy do danej lampy, to jak te kable będą się układać, co się będzie działo z kloszami tej lampy, czy one będą nachodzić, czy to będzie ze sobą dobrze wyglądało, tak? Bo nawet na ścianie skośnej czy suficie skośnym można takie lampy zawiesić, różnego rodzaju zresztą, ale później ta lampa inaczej się zachowuje, inaczej te przewody kablowe będą wisieć i po prostu no, różnie to może być, nie? Także tutaj musicie na to też zwrócić uwagę. Teraz pojawiają się takie pytania, czy robić szafki nocne, czy robić stoliki nocne, czy powinny być szufladki. Niektórzy uważają, że muszą być szufladki, niektórzy, że muszą być drzwiczki otwierane, że w ogóle każda szafka powinna być taka sama. Inni twierdzą, że każda powinna być inna. Są też zwolennicy stolików po prostu nocnych. Słuchajcie, nie ma czegoś takiego, że coś powinno być albo nie powinno być. Jeżeli macie potrzebę wszystkiego, schowania wszystkich elementów, to po prostu zamawiacie sobie takie szafki, gdzie wszystko jest pochowane. Jeżeli lubicie minimalizm albo w jakiejś stylistyce robicie i lubicie na przykład takie delikatne stoliki kawowe, które mogą być stolikami nocnymi, to jak najbardziej możecie takie stoliki włożyć. To od Was zależy, jak będziecie to użytkować, co dla Was jest istotne, tak? Ważne, żeby sobie zrobić wygodnie i dopasować elektrykę właśnie do łóżka, żeby mieć po prostu blisko. Możecie też zabudować sobie na przykład grzejniki, które średnio estetycznie wyglądają, ale oczywiście w taki sposób, aby ciepło mogło przenikać zarówno od przodu, jak i od góry. Czyli albo możecie zrobić sobie osłonki szklane, albo możecie sobie zabudować Z frontami ażurowymi, na przykład drewno, które jest malowane, albo MDF malowany, nawet z płyty laminowanej też możecie takie obudowy zrobić. Także to jest dosyć istotne. Tutaj jest fragment pokoju takiego dla dziewczynki, która będzie tutaj oczywiście nie tylko spała, ale również się bawiła czy uczyła. W przypadku dzieci i w przypadku takich pokoi wielofunkcyjnych, które nie są tylko i wyłącznie sypialnią, tutaj też musimy pilnować tej ścianki kolankowej i tak układać sobie kompozycję i tak projektować sobie wnętrze, aby elementy, które są wyższe, szczególnie szafy, znajdowały się na ścianach, które nie mają tych skosów, żebyśmy mogli na przykład te ściany całkowicie zabudować i tam jak najwięcej elementów przechowywać. Z kolei pod skosami chowamy jakieś komody, wsuwamy częściowo łóżko, tak żeby na noc, kiedy śpimy, kiedy nam ta ściana skośna nie przeszkadza, jak najbardziej, żebyśmy mogli to użytkować. Tu jest widok z góry sypialni, którą przed chwileczką pokazywałam, a tutaj pokoju dla tej dziewczynki. I teraz zobaczcie, jak popatrzymy na rzut z góry, to my tak mocno nie widzimy tych skosów, tak? Nie widzimy, że tej przestrzeni jest mniej. I dużo osób pracując na rzutach płaskich, czyli rzutach z góry, gdzie widzimy tylko obrys, nawet nie widzimy perspektywy, tak jak ja teraz pokazuję, tylko mamy rzut od dewelopera, nam się wydaje, o kurczę, jaki ten pokój jest duży, tak? A potem, jak wchodzimy do środka i wszędzie mamy gdzieś skosy, okazuje się, że jest bardzo mało ścian użytkowych, bardzo tej przestrzeni jak gdyby do przechowywania jest mało i zaczyna się problem. Dlatego na to zwracam Wam uwagę. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze takie pokoje, podpowiem, przearanżowywać, to najlepiej stosować nie kinkiety takie na ścianie, tylko raczej lampki, które mają właśnie włącznik, pstryczek i gdzieś zrobić gniazdo prądowe, tak żeby można było te meble na przykład w jakiś sposób później przesunąć, albo jak dziecko rośnie, żeby coś można było przerabiać i żeby nam te kinkiety nie przeszkadzały. Chociaż z drugiej strony taki wypust kablowy na kinkiet możemy wykorzystać do różnego rodzaju lamp, które będą mogły być na przykład na sznurkach liniowe, gdzieś podwieszane również w elementach na skosach. Kolejny przykład pokoju dla chłopaków teraz, takich nastolatków, gdzie mamy też wykusz, mamy skosy. Ta część jest akurat przemalowana na taki bardziej intensywny kolor. Też przy ścianie kolankowej mamy strefę łóżka, biurko mamy przy oknie, żeby było jak najwięcej światła. Zobaczcie. Tu są dwa różne pokoje. I tak jest zrobione, żeby właśnie jak najwięcej tego światła było. Oczywiście, jeżeli przez takie okno przechodzimy na przykład na balkon albo gdzieś, no to można się zastanowić, czy powinniśmy je zastawiać. Może wtedy biurko powinno stać tutaj przy tej ścianie z łosiem, tak? Ale to wszystko zależy od tego, jakie macie właśnie potrzeby, jaki macie układ mieszkania, jak otwierają się okna, na to też zwracajcie uwagę. Nieraz nawet korzystniej jest ustawić tak biurko, że trzeba je przesunąć, żeby okno otworzyć i umyć, bo na przykład korzystamy na co dzień tylko z opcji uchylnej, niż żeby na przykład biurko stało w drugim końcu pokoju, gdzie będzie zupełnie ciemno i nigdy nie będzie dostępu do światła dziennego. Także zawsze plusy i minusy trzeba, słuchajcie, spisać i wybrać najlepszą dla siebie wersję. Kolejna sypialnia, tutaj mamy okno i dachowe, i okno zwykłe. Ta sypialnia jest bardzo duża, tutaj komfort użytkowania jest świetny, dlatego że garderoba jest osobnym pomieszczeniem, więc nie trzeba tutaj przechowywać żadnych szaf, nie robić takich elementów, w których coś chowamy, bo tutaj widzimy, jest wejście i do sypialni, i do garderoby. To jest dom, który był częściowo tylko przez Atoato przerabiany, także te drzwi już tutaj były i część elementów, tak jak okna i tak dalej, grzejniki. My tylko po prostu zrobiliśmy rearanżację jak gdyby tego wnętrza. I tutaj zobaczcie, nie mamy kinkietów, mamy lampki stojące na stolikach. I ktoś powie, kurczę, kinkiety są lepsze, albo lampy wiszące z sufitu są lepsze. W skosach najczęściej takich lamp wiszących nie zrobicie, albo będą niepraktyczne, chociaż różnie to bywa. I mamy najczęściej do wyboru albo właśnie kinkiety, albo lampki stojące. Dużo osób nie chce na przykład ingerować w elektrykę i przerabiać tej elektryki i ma już gniazda prądowe w strefie przy łóżku i chce po prostu wykorzystać sobie na przykład lampki nocne. I to też trzeba uszanować, tak? Każdy ma inne potrzeby, więc Wy też zwracacie uwagę na to, jakie są Wasze potrzeby, a nie co się powinno, a co się nie powinno robić. Tutaj mamy podobną sytuację, mamy lampy, które stoją na stoliczkach nocnych, a równie dobrze moglibyśmy zrobić jakieś lampy, które wiszą na przykład nam z sufitu, także różne rzeczy możemy zastosować. Mamy ścianę, zobaczcie, ta ściana jest skośna, ona jest całkowicie zabudowana i mamy miejsce i zarówno na książki, które akurat trzeba było gdzieś schować, a właśnie tutaj było to miejsce, i mamy też miejsce na garderobę. Więc jak najbardziej te elementy możemy pochować. Przy ścianach skośnych, jeżeli mamy klimatyzację, też musicie sprawdzić, gdzie ją osadzimy, bo tej przestrzeni do powieszenia klimatyzatora, tej jednostki wewnętrznej mamy o wiele mniej i na to też musicie zwrócić uwagę. Kolejne poddasze. Tutaj mamy część na antresoli, czyli ta część jest otwarta, nie jest zamknięta w żaden sposób, nie jest oddzielona akustycznie, tylko jak gdyby wizualnie są jakieś ścianki szklane, ale tylko na jakiejś części. I tutaj przez to, że mamy taką antresolę, mamy bardzo duże, wygodne łóżko, mamy też komody, mamy szafy na przechowywanie, mamy też toaletkę i ta część jest cała rozłożona, zobaczcie, w różnych miejscach. Tu jest toaletka, tu jest właśnie część z komodami, a tutaj tej części akurat nie widzimy, są szafy. Także w różny sposób, słuchajcie, możemy zaaranżować to wnętrze, możemy różny rodzaj oświetlenia wybrać. Tak jak powiedziałam, mogą być to lampy stojące, kinkiety albo lampy wiszące z sufitu. Możemy na suficie nawet skośnym różnego rodzaju lampy wieszać, ale musimy zwrócić uwagę na montaż i podsufitki. Trzeba pamiętać o elektryce przy łóżku, tak, żeby mieć i gniazdo prądowe, i włącznik do lamp, do kinkietów i do lampy ogólnej. Zwrócić uwagę na drzwi, jeżeli te skosy są dosyć mocne, na wysokość ścianki kolankowej, na sposób ewentualnie jeszcze też otwierania tak łóżka, czyli jeżeli to łóżko się podnosi do góry i mamy jakąś skrzynię, czy się wysuwa, czy chcielibyśmy mieć jakąś toaletkę, czy w danym wnętrzu mamy na przykład pracować, uczyć się, gdzie mamy najwięcej światła, gdzie jest właśnie taki dostęp do tego światła dziennego, bo przypominam, że zimą robi się bardzo szybko ciemno, więc już od 15 jest naprawdę szaro i też to doświetlenie sztuczne tego światła, które mamy, jest też nam, słuchajcie, potrzebne. Mam nadzieję, że Wam tutaj pomogłam. Już wracam do Was na szybko. Zaraz zobaczę. Hej Aniu. Aga pisze, że wszystko jest ok. Dajcie znać, czy macie jakieś pytania. Czy macie jakieś pytania do poddasza? Aha, i pamiętajcie też o zagłówkach, tak? To, co mówiłam, czyli żeby sprawdzić wysokość łóżka i wysokość zagłówka, szczególnie jak dosuwacie do tej ściany kolankowej. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby te wszystkie elementy ze sobą pasowały i żeby się nie okazało, że będziecie musieli coś robić od nowa. A ja już sobie sprawdzam jeszcze tutaj. Jeżeli macie pytania do tego tematu, to jak najbardziej możecie w komentarzach na Facebooku i na YouTubie pisać. Ja oczywiście bardzo chętnie na nie odpowiem. I widzimy się już niedługo. Nie wiem teraz, czy w przyszłym tygodniu, czy dopiero za 3 tygodnie, ale jak uda mi się